Siadaj, psie, dzisiaj robimy wywiad. A będzie smaczek za szczerość? Może, jeśli nie będziesz kłamał. No dobra, zaczynamy. Jak się nazywasz? Oficjalnie Kieł, nieoficjalnie Zejdź z kanapy, Zostaw to i Kevin. I która wersja najczęściej? Zostaw to. Czym się zajmujesz zawodowo? Ochrona terenu, nadzorowanie jedzenia z lodówki i medytacja na kanapie. Medytacja? Tak, leżę, patrzę w ścianę i rozważam sens życia i smak parówki. Masz jakieś hobby? Szczekanie w powietrze, leżenie i spanie. A co z sportowaniem? Nie uprawiam sportów ekstremalnych. Czy jesteś szczęśliwy? Gdy śpię na twoim łóżku i udaję, że nie słyszę, jak mnie wyganiasz, absolutnie tak. A co sądzisz o kotach? Szczerze, te futrzaste ninja są podejrzane. Kiedyś próbowałem zaprzyjaźnić się z jednym z nich, teraz mam traumę. A jak oceniasz życie z ludźmi? Jedzenie? Super. Głaskanie? Jeszcze lepsze. Ale co za pomysł, żeby kąpać psa co miesiąc? To są tortury. Ostatnie pytanie. Co powiesz światu na koniec wywiadu? Miejcie zawsze pełną miskę, dobrego człowieka obok i nie dajcie się kotom. Mądrze powiedziane, Kiełku. To teraz poproszę parówkę. Dziękuję i do merdania.